Hamburg. Tutaj mamy miejsce akcji Exodus 47. Widzimy obracające się śmigło w porcie w Hamburgu, gdzie 8 września 1947 roku przypłynęły statki 4,5 tysiąca Żydów, których wysłali 11 lipca w 1947 roku z Montpellier do Hajfy. Tam zaczęli ich ostrzeliwać. 4,5 tysiąca. Zmienili nazwę statku 17 lipca Exodus 47 i przywieźli tych poranionych Żydów, kobiety, dzieci, 4,5 tysiąca właśnie tutaj do portu hamburskiego. Dlaczego 8 września 1947 roku? Odebrali ich Anglicy, którzy ciężarówkami zawieźli do obozów koncentracyjnych przy Lübeck. Exodus 47. Było to po nawróceniu się Rudolfa Hessa 12 kwietnia 1947 roku w Wadowicach. Tego dnia objawiła się Matka Boska w Rzymie. Był tam wtedy Karol Wojtyła i Stanisław Starowiejski, który kapłanem został na Wawelu w dniu, kiedy urodził się Marek Jędraszewski. Była to 30. rocznica urodzin mojego taty, apostoła Bożego Miłosierdzia, Bernarda Jana Pawła Tuszyńskiego. Skazany został wtedy na karę śmierci za AK. Uratowała go siostra Faustyna. Rok 1947 przygotowali władcy świata do sfałszowanych wyborów. Sfałszowane wybory były 19 stycznia 1947 roku. Także cyrk z pogrzebem Pawła Adamowicza 19 stycznia 2019 roku w Bazylice Mariackiej zgromadził przestępców, którzy są wrogami Polski, wrogami katolików. Ten cały cyrk prowadził Tusk, wnuk zastępcy komendanta W Stutthofie i w Neuengamme. Ciekawe, że jego wnuk nigdy nie był w tych obozach. Założył Muzeum Wojny 1 września w 2009 roku. Jakiej wojny? 1 września w 1939 roku zaczął się program 2077 dni Andrzeja Wyszyńskiego, zakończony przez niego podpisaniem pokoju w Berlinie 8 maja 1945 roku. A wcześniej, 3 maja, tu w Hamburgu, Anglicy bez przelewu krwi otrzymali Hamburg. Tego dnia Anglicy bez przelewu krwi bombardowali statki z więźniami obozów koncentracyjnych. Obozów koncentracyjnych pierwszego transportu w Oświęcimiu 14 czerwca 40 roku, w dniu, kiedy Niemcy przejęli Paryż. Zginęło tu w Hamburgu, koło Hamburga, w Neustadt, 24 młodych chłopaków. Zginęli harcerze z Gdyni. 8 tysięcy ludzi bez przelewu krwi. 3 maj, 45 rok. Mamy świadectwo również apelu w Dachau, transmitowany do Londynu. Mamy świadectwo biskupa Gawliny, który 3 maja w 1945 roku był w obozie koncentracyjnym, gdzie umieszczono 1750 warszawianek z Powstania Warszawskiego. Obóz powstał na terenach misyjnych wnuka Sobieskiego już w 1932-1933 roku. W Emsland było 15 obozów koncentracyjnych. Bardzo ładny program, który właściwie gauleiterem Hamburga był 25 lat Karol Kaufmann. Miał 25 lat, jak został gauleiterem. Kuzyn Teodora Kaufmana z Nowego Jorku. Razem w programie Naród niemiecki ma zginąć. 20 styczeń 1944 rok. Zamach na Adolfa. Rocznica śmierci papieża Leona XIII, który urodził się 2 marca 1810 roku, w rocznicę urodzin 2 marca 915 roku świętego Papieża Benedykta V, którego właśnie w tej chwili 1040. rocznicę jego pontyfikatu obchodzimy w Hamburgu. W Hamburgu, który założył Karol Wielki, ale który budowali fundatorzy, czyli Adolf III, Adolf IV Schauenburg, jego brat Bruno. Bruno biskup założył Braniewo i Branicę.
Nächste Haltestelle.
Mamy świętego biskupa Józefa Natana, rówieśnika kardynała Sapiehy, którego wyświęcił na biskupa Krakowa 17 grudnia w 1911 roku w Rzymie polski papież Pius X.
Fischereihafen. Übergang zur Buslinie 111.
Jak zaczęli rewolucję Solidarnością w Moskwie w 1913 roku, był biskupem Krakowa. Odwiedził go przestępca mason, późniejszy święty Jan XXIII był w Polsce już w 1912 roku. Jego przyjaciel, homoseksualista, który nie miał chrztu, święty dziś, <laughs> Paweł VI. Urodził się w 1897 roku, kiedy tu w Hamburgu powstał ratusz. Ratusz stojący na klasztorach. Na klasztorach, które był pożar Hamburga w 1842 roku w maju. Matka Boża Cudownego Medalika objawiła się w Rzymie 20 stycznia w 1842 roku w dniu chrztu świętego Pelczara. Święty Pelczar urodził się 17 stycznia. Jest to rocznica koronacji dwóch królów polskich na Wawelu, jak również koronacji dziadków króla Francji, skazanego na śmierć Ludwika XVI, 17 stycznia 1793 roku. Wszystko potrzeba nam prawdy. Jezu, ufam Tobie. Idziemy portem. Dzisiaj mamy wielkie święto świętej Heleny. Wczoraj mieliśmy święto urodzin polskiego króla, który jest w niebie, Jana III Sobieskiego, jego wnuka w Brukseli, arcybiskupa pięciu kościołów. I kiedy jego córka i matka Klemensa Augusta w 1704 roku została regentką całej Bawarii. Święta Polka urodzona na Wawelu i koronowana w łonie matki. 10 lat na wygnaniu w Wenecji od 14 maja 1705 roku.
W rocznicę jej zatrzymania urodził się nasz święty Adam Sapieha, hrabia Adam Sapieha. Także dzisiaj patronuje nam całe niebo, cały dwór niebieski, do którego modlitwy nauczyła nas święta, która poszła do nieba 16 stycznia, nie, 16 czerwca w 1246 roku, w rocznicę, a święta Ludigarda, święta Ludigarda, święta cysterka, która poszła do nieba, a w rocznicę 16 czerwca wybrano naszego świętego króla Polaków w Rzymie, czyli Piusa IX, który ogłosił 8 grudnia w 1854 roku dogmat o niepokalanym poczęciu w Bazylice Świętego Piotra. Jest pochowana święta, tak można powiedzieć, Krystyna Szwedzka, urodzona 8 grudnia w 1646 roku, 26 roku. Była matką chrzestną Janka, synka króla Jana III Sobieskiego, który zmarł mając 3 latka. Tablica dziękczynna poświęcona jej i królowej Marysieńce znajduje się w Rzymie. Znajduje się w Rzymie. Krystyna Szwedzka, w jej pałacu zamieszkała Marysieńka, królowa Polski z Nevers, która urodziła 4 marca w 1676 roku na Wawelu. Koronowana była jej córeczka w jej łonie 2 lutego, Teresa Kunegunda Sobieska. Właśnie obchodzimy jej 330. rocznicę jej ślubu. Trwał od 15 sierpnia 5 dni. Dzisiaj urodziny jej taty, były wielkie uroczystości. A potem urodził się jej synek w Brukseli i została regentką Bawarii 17 sierpnia 1704 roku po przegranej w bitwie pod Bleichem 13 sierpnia 1704 roku, gdzie jej mąż Przegrał bitwę z Churchillem, przodkiem przestępcy Churchilla, pijaka i masona, którego matka to Żydówka z Nowego Jorku. Tak samo jak Żydówka z Nowego Jorku była matką słynnego Putzi, pianistę Hitlera, którego dziadek fotografował naszego świętego Karmelitę. Świętego Karmelitę, naszego Hermana Cohena, urodzonego w Hamburgu 10 listopada 1820 roku. Mocą Eucharystii w Bad Ems nawrócony, odnowiciel Karmelu we Francji, w Anglii i w Polsce, w Wadowicach, w Krakowie. Jego życiorys wydał Józef Tomaszewski, mój pradziadek, w lutym 1858 roku. Imprimatur jest 22 luty 1858 rok. Było to 11 dni po objawieniu się Matki Boskiej w Lourdes. 11 dni miał arcybiskup Julian Nowowiejski, biskup Płocka, urodzony w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes 11 lutego 1858 roku. W Lourdes nad grotą jest pałac rzymski, a w tym pałacu rzymskim w lutym 1778 roku, czyli 1080 lat przed objawieniem, nawrócił się Arab Murat. Jego imię chrzcielne jest Lurus, Lourdes. Świadkiem tego był Karol Wielki. Karol Wielki, który założył Hamburg.